Pewnego dnia do młynówki wpadło małe dziecko. Woda przeniosła je pod wszystkimi kładkami i znalazło się tuż u wlotu wody do młyna pana Fansana.
Wszyscy pobiegliśmy za unoszącą się na młynówce małą Julką. Krzyczeliśmy.
Dorośli myśleli jednak, że to jakaś nasza zabawa. Nikt nie przypuszczał, że w wodzie jest dziecko. Było za późno. Mała Julka wpadła do młyńskiej śluzy i zniknęła z naszych oczu.
Stanęliśmy jak wryci. Każdy wiedział, co mogło teraz dziać się z Julką. Jej kosteczki, rączki, nóżki i główka były na pewno zgruchotane przez mechanizm młyna.
Chłopcy polecieli do miejsca, gdzie woda już z młyna wypływa.
Julka długo się nie pojawiała. Nie pojawiało się też coś, co można było uznać za jakieś członki lub części Julki.
Po dłuższej chwili na powierzchnię wody za młynem wypłynęła Julka. Cała i czerwona jak burak i strasznie krzycząca. Cudem przeżyła spotkanie z młyńską turbiną.
Wszyscy mieszkańcy Przykopy uznali, że niewątpliwie jest to cud. Od tamtej pory niedaleko schodów ulicy Młyńskiej stała figura świętego Jana Nepomucena, która miała nas chronić od podobnych wypadków.